Kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Obchodzimy dziś Dzień Patrona naszej szkoły. Data obchodów tego święta nie jest przypadkowa. 24 marca 1794 roku na rynku krakowskim Tadeusz Kościuszko złożył przysięgę na wierność Rzeczpospolitej i objął dowództwo nad powstaniem zwanym Insurekcją Kościuszkowską jako najwyższy naczelnik sił zbrojnych. Tadeusz Kościuszko był człowiekiem wielu talentów: inżynier, malarz, oficer. Twórca batalionów chłopskich, zasłynął w walkach o niepodległość Polski i Ameryki. Człowiek, który przywiązywał wielkie znaczenie do ideałów wolności i tolerancji.
Jesteście związani. Związani z racji tego, że uczycie się, pracujecie, funkcjonujecie i dbacie o tą szkołę. Dzisiaj staję tutaj z wami na tym apelu szkolnym Dotyczącym Dnia Patrona Szkoły Tadeusza Kościuszki. I przypominam swoje słowa sprzed roku, kiedy powiedziałem, że damy radę zrobić mural, który w końcu będzie upamiętniał też i pokazywał, jakiego imienia szkoła w Dąbrowie Białostockiej jest. Byśmy byli też dumni z tego, czego Tadeusz Kościuszko dokonał, byśmy też wzór z niego brali. Byśmy zawsze pamiętali o tym, jak ważne są ideały patriotyczne i nasza tożsamość narodowa. Nasza tożsamość narodowa, polska. Dlatego też na tym sztandarze, który dzisiaj przekazujemy, mural był na rozpoczęciu roku szkolnego. Wprawdzie cały ten sztandar był już wykonany w miesiącu grudniu, ale chcieliśmy poczekać na właśnie ten dzień, Dzień Patrona Szkoły, by jeszcze bardziej podniośle pokazać Wam to wspaniałe dzieło.
Przekazuję Wam ten sztandar, symbol naszej szkoły. Noście go z honorem i dumą.
Przyjmujemy ten sztandar. Obiecujemy dbać o niego, otaczać go szacunkiem i czcią, sumiennie wypełniać swoje obowiązki i godnie reprezentować naszą szkołę.
Oj nie trać nadziei, oj nie trać nadziei, Bóg pobłogosławi, ojczyznę nam zbawi, Bóg pobłogosławi, ojczyznę nam zbawi.